Pielęgniarka Bronnie Ware przez kilka lat rozmawiała z ludźmi, którym zostało ostatnie kilka miesięcy życia. Czego najbardziej żałowali w obliczu zbliżającej się śmierci. Bronnie Ware jest pielęgniarką z Australii, która przez kilka lat spędzała od 3 do 12 tygodni z osobami, które wiedziały, że niedługo ich życie się zakończy. Rozmawiała z nimi, aby złagodzić ich ból i przygotować ich do śmierci. Okazuje się, że ludzie niesamowicie dojrzewają, gdy stawiają czoło swojej śmiertelności. Pojawia się klarowność i jasność co do tego, co w życiu naprawdę jest ważne. Pacjenci byli targani całym spektrum najróżniejszych emocji, zaprzeczenia, złości, strachu, akceptacji. Jak mówi Bronnie, każdy pacjent odnajdywał spokój przed odejściem, każdy z nich. Na podstawie przeprowadzonych rozmów napisała książkę The Top 5 Regrets of the Dying. To 5 najczęściej pojawiających się tematów w odpowiedzi na pytanie o rzeczy, które umierający chcieliby zrobić w swoim życiu inaczej. Oto 5 najczęściej wymienianych tematów w rozmowach Bronnie Ware. 1. Żałuję, że nie miałem więcej odwagi żyć życiem prawdziwym dla mnie, a nie życiem, którego oczekiwali ode mnie inni. 2. Żałuję, że pracowałem tak ciężko. Powyższe pojawiało się w ustach praktycznie każdego pacjenta płci męskiej. Z punktu widzenia jednostki chcącej przetrwać w dzisiejszym świecie praca i pieniądze to podstawowa rzecz, jednak gdy się bliżej temu przyjrzeć, istnieją dziesiątki sposobów na uproszczenie własnego życia, aby móc żyć za mniejsze pieniądze, lub na mądre zaplanowanie efektywnej pracy, aby móc zarabiać więcej. 3. Żałuję, że nie miałem odwagi wyrażać swoich uczuć. Krycie własnych emocji każe iść nam na ciągłe kompromisy i sprawia, że nie żyjemy pełnią życia. Udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, tłumiąc to, co czujemy naprawdę. To rodzi wewnętrzne konflikty i blokady emocjonalne. Bycie szczerym ze sobą i z innymi to zdecydowanie najlepszy sposób na pełniejsze i szczęśliwsze życie. Foto by Stuck in Customs 4. Żałuję, że nie pozostawałem w kontakcie ze swoimi przyjaciółmi. Ten punkt jest mocno związany z tym o ciężkiej pracy. Nie mając czasu na spotkania z bliskimi, ludzie zaniedbują znajomości i przyjaźnie. Łatwo jest o nich zapomnieć, a po jakimś czasie trudno do nich wrócić. Poświęcaj więcej czasu na relacje i dbaj o to, aby być blisko z ludźmi, z którymi czujesz się najlepiej. 5. Żałuję, że nie pozwoliłem sobie być szczęśliwszy. Na łożu śmierci ludzie zdają sobie sprawę z tego, że szczęście jest tak naprawdę kwestią wyboru. Bardzo często sami sobie uniemożliwiamy bycie szczęśliwym, zwykle poprzez utrzymywanie zawyżonych oczekiwań wobec tego, kim powinniśmy być i jak nasze życie powinno wyglądać. Oprócz tego, co znalazło się w 5 najczęściej wymienianych żalach umierających ludzi, warto zwrócić uwagę na to, czego tam nie było w ogóle. Bronnie Ware nie usłyszała tego, żałuję, że nie miałem więcej pieniędzy, Żałuję, że nie byłem bardziej sławny, żałuję, że nie zaliczyłem więcej dziewczyn facetów, żałuję, że nie zrobiłem większej kariery. Coś mi mówi, że wartości w dzisiejszym świecie są dość mocno poprzestawiane. Niech ten artykuł będzie dla ciebie drogowskazem, abyś na parę dni przed swoją śmiercią nie musiał żałować tego, czego żałuje większość. A jeśli chciałbyś lub chciałabyś nauczyć się świadomie kierować swoim życiem, uniknąć błędów przy podejmowaniu decyzji oraz poradzić sobie z wątpliwościami, serdecznie polecam Ci mój najnowszy 5-dniowy kurs. Sprawdź podejmowanie dobrych decyzji i naucz się umiejętności, która wpłynie na całą Twoją przyszłość. A na koniec ponadczasowy i zawsze dający do myślenia cytat wizjonera, którego nie ma już wśród nas. Świadomość tego, że pewnego dnia będę martwy, jest jednym z najważniejszych narzędzi, jakie pomogły mi w podjęciu największych decyzji mojego życia. Prawie wszystko, zewnętrzne oczekiwania wobec ciebie, duma, strach przed wstydem lub porażką, wszystkie te rzeczy są niczym wobec śmierci. Tylko życie jest naprawdę ważne. Pamiętanie o tym, że kiedyś umrzesz, jest najlepszym sposobem, jaki znam na uniknięcie myślenia o tym, że masz cokolwiek do stracenia. Już teraz jesteś nagi. Nie ma powodu, dla którego nie powinieneś żyć tak, jak nakazuje ci serce. Steve Jobs.